Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, drugiego kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Królowa Buław, czy jak w tym przypadku Matka Buław. To przede wszystkim dbanie i troszczenie się o, yy, o nasze otoczenie. Przede wszystkim o naszych bliskich, ale nie tylko yy, bliskich z naszej rodziny, również ludzi, z którymi pracujemy i działamy na co dzień. To jest czas, w którym warto przyjrzeć się, czy ktoś nie potrzebuje wsparcia i pomocy i nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie, albo nawet przede wszystkim nie chodzi tutaj o to, o pomoc materialną, tylko bardziej o wsparcie, bardziej o troskę, bardziej o zapytanie się, czy ktoś nie potrzebuje pomocy. Ta karta też przypomina, że Królowa Buław jest kobietą, która już pewne przeżycia trudne i nawet czy nawet traumy ma za sobą. To znaczy, że przepracowała pewien moment w swoim życiu, czy pewne wydarzenia w swoim życiu, a to znaczy również, albo prowadzi to naturalnie do tego, że jakby cały czas tą swoją prawdziwą naturę ognistą, jesteśmy w żywiole ognia, gdzieś trzyma pod kontrolą, tak? Rzadko kiedy ujawnia ją w taki sposób, więc ta, ta ciemna, czy bardziej wymagająca strona dzisiejszego dnia będzie właśnie utrzymać tą kontrolę, nie, nie dać się rozpalić temu, og- te, temu ognisku, który będzie płonęło do tego stopnia, że po prostu furia weźmie górę. Warto właśnie myśleć w tym, w tym kontekście, żeby zapanować nad tym. Łatwiej nam będzie wówczas kogoś wesprzeć, komuś pomóc. Do tego jest oczywiście zawsze potrzebna dobra znajomość siebie. Czasami możemy dzisiaj się od, dzisiaj odczuwać takie troszeczkę jakby zbieranie sił do walki, czyli czujemy, że coś się zbliża i sposób, w jaki będziemy się do tego przygotowywać, pomoże nam właśnie w odpowiednim zapanowaniu nad emocjami, nad, nad sytuacją być może, albo będzie to moment, w którym naprawdę ktoś będzie potrzebował pomocy i dzięki naszemu wsparciu, naszej ochronie będzie to możliwe. Zwróćcie uwagę, że w tej talii, a jesteśmy w talii Wild Unknown, jest to wąż, jak żaden inny. Jest łagodny, spokojny, powoli się przemieszcza, ale wiemy, że e, może zadziałać w taki bardzo dynamiczny sposób. Ta zapalczywość gdzieś zawsze jest pod skórą. I jakby przełożyć to na nasze działania, to możemy być dzisiejszego dnia trochę podejrzliwi, czy, czy właśnie tacy zapalczywi. W tej talii, jeszcze raz powiem, ten wąż to Owszem, to jest duma i determinacja w działaniu, ale przede wszystkim będziemy dzisiaj troszczyć się o innych i myślę, że warto w ten sposób działać, szczególnie w, tych, w tej sytuacji, gdzie mm, wszystko jest tak rozdmuchane i eskaluje do takich rozmiarów. Ja nie twierdzę, ja tego nie lekceważę oczywiście, ale naprawdę warto zachować dystans, zachować spokój i zobaczyć, czy nie mamy w swoim otoczeniu ludzi, którymi warto się zatroszczyć, bo zazwyczaj takie, takie osoby są zostawione same sobie i dobre słowo, wysłuchanie, czy po prostu rozmowa potrafią dużo więcej zdziałać, czy nawet jakaś prosta forma pomocy. I pamiętajcie, to nie musi być pomoc, ups, to nie musi być pomoc materialna, to bardzo często jest po prostu zrobienie czegoś dla kogoś, nie wiem, pójście po zakupy, czy po prostu zapytanie się, zapukanie w drzwi, czy zadzwonienie do sąsiada, czy czegoś przypadkiem nie potrzebuje. I to jest, myślę, takie ważne przesłanie Królowej Buław. Działajmy w taki dojrzały i przemyślany sposób. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą energię Królowej Buław, czy Matki Buław, jak w przypadku tej karty dzisiejszego dnia. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.